Witam z Retro-Piwnicy. Dziś na stoliku mamy podłączony mój ZX Spectrum Plus. Zatem na tym sprzęcie będziemy coś ogrywać. Nie mam zbyt dobrych dzisiaj takich warunków do nagrywania, ponieważ jestem trochę przyziębiony. Zatem postaram się, żeby ten odcinek nie był jakiś mega długi, jak to przeważnie mi wychodzą. Zatem skupmy się już w tej chwili na tym sprzęcie i na konkretnym tytule, jaki chciałbym pokazać, a mianowicie River Raid. Otóż jest to gierka, która została wypuszczona przez Activision w 1982 roku, zdaje się. Została wypuszczona oczywiście na konsolę Atari 2600, no a później były wypusty na kolejne Atarynki, na C64. No i ZX Spectrum też wreszcie doczekał się swojego wydania. Było chyba gdzieś to około 84 roku akurat. Ogólnie, jeżeli chodzi o River Raid, widziałem wersję na tych klonach 2600 Atari, widziałem wersję na małym Atari, widziałem wersję na Commodore C64. Natomiast jeżeli chodzi o ZX Spectrum, no to do tej pory jeszcze jej nie miałem okazji uruchamiać. Także udało mi się zdobyć tą gierkę. No i myślę, że dziś wspólnie się tutaj zapoznamy, jak to się prezentuje. Od razu mówię, że jest to ogólnie jakby obraz całej kasety. Mam lewą, mam tą stronę A i stronę B. Zatem ogólnie wczytywanie trwa dosyć długo. Z tego co widziałem, strona A, jak podglądałem, bo to mam w pliku Wave, to trwa ponad 5 minut. Zatem tutaj no takie chyba dosyć dobrze zrobione są te nagrania, ponieważ jak ja tam bawiłem się tymi programami do przeróbki właśnie, do generowania tych plików Wave, to mi wychodziły takie około 40 paru sekund, więc tutaj jak jest ponad 5 minut, to naprawdę to musi być tam już tak porządnie wygenerowane. Także myślę, że nie powinno być żadnych problemów przy wczytaniu. Właśnie te wersje takie krótsze to mogą powodować pewne problemy, pewne jakieś błędy przy wczytywaniu. Dlatego liczę, że tutaj pójdzie nam to gładko i będziemy mogli sobie zobaczyć, jak ten River Raid prezentuje się na ZX Spectrum. No wiadomo, że Spectrum raczej, jeżeli chodzi o możliwości graficzne, no to lekko chyba odstaje od pozostałych tych konsolek, ale sprawdzimy, być może akurat ta wersja będzie całkiem przyjemna, całkiem fajnie będzie się w nią grało. Wszystko przed nami.
Tak jak tutaj widzicie, właśnie wcześniej mówiłem, wszystko jest już podłączone. Aktualnie na komputerze tutaj obok, tego akurat nie widzicie, mam już uruchomiony ten plik Wave, wystarczy tylko kliknąć play. Zatem przełączmy się w tym momencie na naszego Spektruma. 3, 2, 1, go. Powinniście już widzieć ten biało-szary taki ekran startowy. Dobra, zatem wpisuję, znaczy wyklikuję akurat, nie wpisuję. Load, podwójne ciapki, dajemy Enter i odpalam. No i się nie włączyło. Chwila, muszę sobie przełączyć się na podgląd z komputera. No tak, mi się kursor przesunął, zostawiłem sobie na przycisku play. Teraz już powinno wystartować. Kolorki nam tutaj mrugają. Myślę, że zaraz pojawi się jakiś napis potwierdzający, że wczytuje nam się River Raid. Może wyświetlę Wam w tej chwili jakąś tam przykładową okładeczkę z kasety, tą wkładkę papierową. Jak to mniej więcej mogło kiedyś wyglądać. Oczywiście ja nie mam oryginalnej kasety. Bazuję na tym, co uda mi się znaleźć jakieś obrazy jedynie i próbuję to sobie przerabiać na pliki WAV lub też nawet gotowce szukam właśnie w takiej formie takich plików dźwiękowych. W tej chwili wyświetla Wam się taka przykładowa okładeczka kasety. Oczywiście na tych okładkach gry prezentują się zawsze mega kolorowo, mega ładnie. No a jak jest na żywo, to myślę, że dopiero przekonamy się niedługo. Tu już mamy jakieś pierwsze napisy, że potwierdzające, że faktycznie gra, która nam się wczytuje, to River Raid. Tak jak mówiłem, ta pierwsza strona zdaje się, że powinna nam wystarczyć do wczytania. Ona ma ponad 5 minut, więc w tym momencie włączę jakieś przyspieszone to ładowanie, tak? Znaczy przyspieszone w sensie przyspieszę obraz i widzimy się już za moment, gdy gra wczyta się do końca. Zatem przyspieszamy.
Wracamy do normalnej prędkości. Przed chwilą było okno wyboru interfejsu lub klawiatury. No ja wybrałem tam trójeczkę ze względu na to, że mój joystick podłączony jest przez interfejs Kempston. No i mamy to. Gra została wczytana i uruchomiła się poprawnie. No na pierwszy rzut oka wygląda to bardzo zachęcająco. Kolorki fajne. Naprawdę jak na grę na ZX Spectrum wygląda to dosyć dobrze. No to sprawdźmy, jak lata się tym myśliwcem. Ok, joystick działa, czyli jest ok, wszystko. No normalnie jest grywalne. Da się spokojnie grać. No może ta prędkość animacji tutaj akurat nie jest na jakimś mega wysokim poziomie. Mogłoby to być troszkę bardziej płynne. No ale no nie zapominajmy, że to jest tylko ZX Spectrum. Porównując to do innych gier, no to wydaje mi się, że tu jest wręcz, wręcz bardzo dobrze. Trochę ten samolocik wydaje mi się taki mniejszy niż w tych pozostałych wersjach, na przykład na Atari. No zaraz mi się pewnie paliwo skończy. Stąd też można sobie tak latać po tej całej planszy. I wydaje mi się, że tu największym problemem to może być brak właśnie paliwa. Ten samolocik może naprawdę tu od lewej do prawej w dużych dosyć zakresach się przemieszczać. Jeżeli w porę sobie nie zatankujemy, no to możemy już nie zdążyć. Natomiast na Atari przykładowo ten samolot jest większy i jakby ta rzeka, nad którą on leci, no i tak wydaje się to w całości jakby trochę mniejsze, tak? Jest mniej tego obszaru, przez który się porusza samolocik. No to taka na szybko różnica mi się tutaj rzuciła w oczy. Także pierwsza skucha to nie to, że walnąłem w jakiś helikopter czy samolot, tylko po prostu paliwa zabrakło.
Proszę bardzo, jakiś balon nawet tu mamy. No, odwzorowane jest to całkiem fajnie. Widzę, że starali się faktycznie, tak jak to jest na Atari, zrobić mniej więcej. I wyszło to im według mnie bardzo dobrze. Spodziewałem się, że to będzie mniej kolorowe, a wygląda naprawdę porządnie. Rzadko która gra w ogóle na ZX Spectrum pokazywana jest w tylu kolorach. Przeważnie te tytuły są takie dosyć monotonne, jeżeli chodzi o barwy. Wręcz jest tych kolorków tam bardzo mało. A tutaj jest to tak dobrane, że wydaje się dla oka, że to faktycznie tego jest... Oj, teraz chyba nie dolecę. <laughs> Dobra, jeszcze spróbujmy. No tutaj to paliwo jest faktycznie problemem. Tak, żeby przelecieć z lewej na prawo, to się leci, leci, leci. No na tych innych konsolkach to jednak tam to troszkę mniej czasu zajmowało i na pewno mniej paliwa wtedy też się zużywało. Także tutaj brak paliwa to wróg numer 1 w przypadku tej wersji na Spectruma. Jeżeli chodzi o dźwięk sam, no to dla mnie jest on tutaj mało słyszalny. Nie wiem, jak to zarejestruje mikrofon. Starałem się, o, już samoloty latają. Starałem się postawić Spectruma obok mikrofonu, żeby ten wbudowany brzęczyk, bo tak raczej można go nazwać, niż jakiś tam głośniczek, wręcz brzęczyk powinien się nazywać, no żeby to cokolwiek było w ogóle łapane z niego, tak? No bo on jest faktycznie malutki, gra cicho, także mam nadzieję, że cokolwiek słyszycie. Nie no, fajnie się w to gra. Naprawdę, jeżeli chodzi o gry, to mam raczej, jeżeli od gry pod ZX Spectrum, to tyle, co zdążyłem ich uruchomić, no to jeszcze chyba nie widziałem tak kolorowej gry. Przyspieszmy. Działa wszystko, spowalnianie, przyspieszanie. No wszystko działa tak jak normalnie. I chyba to sterowanie pociskami, jeżeli się go wypuści i później jeszcze dociągnie tą wajchą joysticka, no to faktycznie pocisk jeszcze delikatnie potrafi skręcić. I to samo właśnie tutaj jest, tak? Tak jak jest to zachowane, tak jak było w oryginale. Troszkę trzeba zatankować, bo znowu mi zaczyna brakować paliwa.
No także mówię, jeżeli ktoś ma możliwość zagrania sobie na Spektrumie w jakąś grę, to polecam właśnie River Raid. Jest to świetny tytuł. Na wiele tych konsolek wyszedł. A widzę, że wersja spektrumowa też jest naprawdę niczego sobie. Także zobaczymy, dokąd uda mi się tutaj dolecieć, zanim skuszę. Myślę, że co jakiś czas mógłbym jakąś tu gierkę ze Spektruma pokazać. Bo raczej nie jest to aż tak mocno popularny sprzęt, konsolka. Atari, Commodorki to są bardziej takie sprzęty wykorzystywane i pokazywane ogólnie na YouTubie. Natomiast Spectrum właśnie ze względu na ten specyficzny typ grafiki, tą jakość, nazwijmy to, grafiki, no raczej nie zdobył chyba aż tak bardzo popularności w dzisiejszym retro, jeżeli można to tak określić. Bo wiadomo, że dawniej ten komputerek oczywiście był popularny, w wielu domach się ten sprzęcik odnajdywał. Natomiast ten retro YouTube, jaki teraz funkcjonuje, no to przede wszystkim jednak C64, Amiga, Atari, Atari ST. Tego typu sprzęty dominują jednak. Dlatego spróbujemy co jakiś czas, może po jednej gierce, nie będziemy tak przesadzać, że 3, 4, 5, bo to za dużo, żeby naraz pokazywać, ale tak po jednym tytule ja postaram się coś tam zawsze ciekawego znaleźć, coś kolorowego, przyjemnego dla oka w miarę. I będziemy tu się zapoznawać z tymi grami, jak one tu wyglądały na tym poczciwym sprzęcie. Przyspieszmy. No faktycznie ten scrolling pionowy no nie należy do idealnie płynnych, ale też nie ma tragedii, żeby to jakoś tam specjalnie klatkowało. Da się spokojnie grać.
Tankujemy, tankujemy. Także gramy do skuchy. Zobaczymy, dokąd tu się uda. Oj, nie powinienem niszczyć tych tankowców, gdzie mógłbym sobie zatankować. Bo to może się zaraz na mnie zemścić. Tu spróbuję tak delikatnie dłużej. O, tankujemy ile wejdzie, ile wejdzie. O nie, tamtego strąciłem. Tu jeszcze spróbuję dotankować. Jeszcze wyjdzie na to, że mój joystick wydaje głośniejsze odgłosy niż te dźwięki wydobywające się ze Spektruma. Tego się trochę obawiam właśnie, bo żeby nie zagłuszyć całkowicie. Nie wiedziałem dokładnie, który joystick dobrać. Co wziąłem któryś, to okazywało się, że był dosyć głośny. O, dawaj, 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 dawaj. Och, ale tu pewnie i tak już skuszę, bo nie widzę tankowania. A już paliwko. Oj, no i niestety. Dobra, mam nadzieję, że wam się podoba ta gierka. No ja myślę, że akurat do tego tytułu na Spektrumie to warto często wracać, no bo rzadko zdarza się tak ładna dla oka, tak ładny tytuł dla oka. Także polecam wszystkim. Na dziś to będzie już wszystko. Dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć!